Witam serdecznie w nowym roku, w pierwszym odcinku nowego sezonu. Jak to mówią, nowy rok, nowy sezon, nowy odcinek, nowi subskrybenci i nowe pytania. Dostałem takie pytanie od publiczności, czy jestem po stronie antyklerykałów, czy też nie jestem po stronie antyklerykałów. I już śpieszę z odpowiedzią. Otóż moje antyklerykalne podsumowanie tygodnia, wbrew temu, co mogłoby się niektórym wydawać, to nie jest podsumowanie tygodnia o charakterze antyklerykalnym. To jest podsumowanie tygodnia z działalności naszych polskich antyklerykałów, naszych polskich wojujących ateistów, naszych polskich zwykłych ateistów, ewentualnie ateistów ze świata. W moim podsumowaniu tygodnia nie mówimy, jaki to kler jest zły, tylko jakie te niektóre oskarżenia, które nasi wojujący ateiści kierują w stronę kleru, są oderwane od rzeczywistości. Jacy ci ludzie czasami są wręcz szurnięci. Jak wielkimi są szurami. Także jeżeli ktoś mnie pyta, po czyjej stronie jestem, to jestem po stronie prawdy, jestem po stronie rozumu i godności człowieka, jestem po stronie Pana Boga. A w moim antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia chodzi o działalność różnego rodzaju antyklerykałów, ateistów wojujących i nie tylko. Jeżeli chodzi o nowy sezon, to planowałem tutaj bardzo dużo zmian, jednak niestety życiowe plany potoczyły się zupełnie inaczej. Otóż podjęliśmy na początku roku z żoną taką decyzję, że przez najbliższe dwa lata musimy ostro przycisnąć, każdy z nas będzie brał maksymalną ilość dodatkowych zleceń, jakie tylko jesteśmy w stanie brać, i za dwa lata w naszym życiu nastąpią bardzo duże zmiany. Tak więc nasze antyklerykalne podsumowanie tygodnia jak najbardziej będzie się rozwijać, ale jednak nie tak dynamicznie, jakbym chciał, żeby się rozwijało. Poza takimi rzeczami podstawowymi, jak to, że usystematyzowałem różnego rodzaju przerywniki, że pobrałem sobie różnego rodzaju takie wstawki, które się czasami daje śmieszne, to z takich rzeczy istotniejszych to pogrupowałem sobie rzeczy z koszyczka i niektóre odcinki nie będą takimi odcinkami randomowymi z różnych treści antyklerykalnych, ale będą to podsumowania z treści tematycznych. Na przykład jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, to przyszłe podsumowanie tygodnia będzie w tematyce podejścia naszych polskich wojujących ateistów do edukacji, do oświaty i tego, co tam się dzieje. Kolejną ważną zmianą będzie to, że nasze odcinki nie będą pojawiać się we wtorki o siódmej rano, tylko w środy. A poza tym od czasu do czasu w naszym antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia nie będzie kilku takich króciutkich rzeczy powyciąganych z koszyczka, tylko będzie to odpowiedź na taki lub inny film takiego lub innego ateisty. I tak będzie też w tym pierwszym odcinku nowego sezonu, gdzie odpowiemy sobie na film nihilistycznego ateisty, który komentuje film Szymona, w którym to Szymon mówi o rasizmie. Bardzo Was proszę, napiszcie mi w komentarzu, czy jest to dobry pomysł, żeby od czasu do czasu zrobić taką odpowiedź na film zamiast klasycznego podsumowania tygodnia, czy może jednak po prostu zwrócić do starej formuły. A tymczasem ja przechodzę do filmu. Postanowiłem skomentować ten film, ponieważ widziałem kilka filmów nihilistycznego ateisty i w mojej ocenie ma on bardzo, ale to bardzo duże problemy z rozumieniem kontekstu niektórych rzeczy. No i oczywiście nie wykluczam tego, że jest dokładnie odwrotnie, że być może to nihilistyczny ateista w sposób poprawny rozumie kontekst, a ja tu mam problemy z kontekstem. Ja tego nie wykluczam, ale szczerze mówiąc w to wątpię. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy do sedna. Film nihilistycznego ateisty rozpoczyna się takimi oto słowami.
Witajcie.
Kolejny raz mamy w tytule Szymona, bo kolejny raz ten człowiek tak bardzo mocno pokazuje, jak bardzo nie rozumie świata, na którym żyje, że to aż boli. Porozmawiajmy.
Nihilistycznego ateistę aż boli to, jak bardzo Szymon nie rozumie świata. W mojej skromnej ocenie to nihilistyczny ateista nie rozumie kontekstu całej sytuacji, o której wspomina Szymon. Może teraz przejdźmy do rzeczy. Oto komentowany film Szymona, za który zabrał się nihilistyczny ateista. Uprzedzając, abyście wiedzieli, o co chodzi nihilistycznemu ateiście, nihilistyczny ateista stwierdza, że to, o czym będzie mówił Szymon, ta sytuacja, że ona nie jest rasistowska. Posłuchajcie sytuacji.
A teraz, nie przedłużając, obejrzyjmy sobie fragment Szymona.
Do tego, że w Centrum Nauki Kopernik pół roku temu stanęła dość ciekawa ekspozycja i z tego, co relacjonują ludzie, nadal ona tam stoi, a mianowicie maszyna, w której można kupić skuteczne pigułki, spreje i zastrzyki na współczesne problemy egzystencjalne. Kanadyjska artystka Dana Wise zaproponowała serię, zawierają, serię leków spełniających ludzkie marzenia i zachcianki. Tabletki na błyskawiczne zrozumienie egzystencjalizmu, bycie w dwóch miejscach jednocześnie, zmianę koloru oczu, odkrycie celu życia i tak dalej. Jak jednak zdaje się, że dopiero teraz wypatrzyli niektórzy, możemy tam znaleźć również tabletkę z opisem Wyobraź sobie świat bez ludzi białych. Tutaj widać ją na poście na Instagramie wrzuconym przez Centrum Nauki Kopernik. No bo proszę Państwa, wyobraźcie sobie, czy to nie jest wspaniałe marzenie wyobrazić sobie świat, z którego was i nas usunięto. Oczywiście to są tylko takie żarty, tak? Jak czytamy na Instagramie Centrum Nauki Kopernik, eksponat ma żartobliwy charakter, skłania do zastanowienia się nad wszechobecnym dążeniem do tego, by wszystko było szybkie, proste i łatwe. No bo przecież wszystko, wyobraźcie sobie, jak wszystko byłoby szybkie, proste i łatwe, drodzy Państwo, gdyby was z tego świata usunięto. Ale faktycznie tak zupełnie na serio, no zauważmy, oczywiście jest to instalacja, która nie ma być brana na poważnie, tak? To nie jest żadne nawoływanie do przemocy, ani sianie nienawiści, moim zdaniem. To jest po prostu żart. No ale jakby na to nie spojrzeć, jest to żart rasistowski. I oczywiście nikt nikomu nie zabrania opowiadania sobie rasistowskich żartów, ale myślę, że można zadać pytanie, czy opowiadanie rasistowskich żartów w ramach instytucji powstawionych za publiczne pieniądze, takich jak Centrum Nauki Kopernik, czy to jest aby na pewno w takich przestrzeniach mądre. No bo umówmy się, że gdyby był to rasistowski żart na temat dowolnej innej grupy, na przykład gdyby tam była tabletka do wyobrażenia sobie świata bez czarnych, bez Arabów, bez Żydów, kogokolwiek, no to nie tylko wszyscy byśmy się mocno zastanawiali, czy to jest na pewno miejsce na takie żarty, ale podejrzewam też, że Centrum Nauki Kopernik bez wątpienia w tym momencie już by publikowało uniżone przeprosiny i szukało winnych, których można by obciążyć odpowiedzialnością za takie niedopatrzenie. A media i publicyści podejrzewam, że ścigaliby się, kto bardziej skrytykuje ich, jak, jak, jak bardzo jest to szkodliwy był to żart. A czy tak się stanie w, w przypadku rasistowskiego żartu wobec ludzi białych? Nie wiem, choć się domyślam. Wiecie, ktoś może chcieć zakrzyknąć, że o co my się tu w ogóle czepiamy, przecież tego typu hasła o tym, że biali ludzie, białość jest problemem, który trzeba zwalczyć, to są przecież hasła znormalizowane w Kanadzie czy w Stanach Zjednoczonych, że to jest po prostu jedna z perspektyw obecnych w tamtejszym dyskursie. Jasne, no tak jest, ale ja nie jestem pewien, czy fakt, że na Zachodzie znormalizowany jest rasizm w pewnych przestrzeniach, czy to jest argument za tym, żeby go normalizować też u nas. Mam wobec tego wątpliwości.
I
Oczywiście zachęcam wszystkich do tego, żeby sobie zobaczyli cały film Nihilistycznego Ateisty. Ja go troszeczkę skrócę tutaj to, co nihilistyczny ateista mówił. Ja go tutaj nie będę puszczał, ponieważ on w tym filmie robi kilka off-topów i tak dalej, co, że opowiada o rzeczach, które jakby dla samego tematu nie mają żadnego znaczenia. Przejdę do konkretów. Po pierwsze, nihilistyczny ateista bardzo słusznie zaczyna od podania definicji rasizmu, która w uproszczeniu mówi to, że rasizm jest wtedy, kiedy osoby jednej rasy uważasz za lepsze niż osoby drugiej rasy, no i podejmujesz jakieś takie działania, które mają to osoby innej rasy albo poniżyć, albo im zaszkodzić, albo coś w tym stylu. No, dla wszystkich nas chyba ta definicja jest dosyć oczywista, dosyć intuicyjna i myślę, że każdy z nas podchodzi do tej definicji tak samo. No i ja tutaj oczywiście zadałem na starcie pytanie, a czy zdanie marzy mi się świat bez czarnych ludzi jest twoim zdaniem rasistowskie? Albo zdanie marzy mi się świat składający się tylko z białych ludzi? No i tutaj nihilistyczny ateista oczywiście stwierdza, że to już jest rasizm. I tu nie chodzi o to, że odwołujemy się do innego koloru, bo chodzi o to stwierdzenie, że marzy mi się jest wyrażeniem chęci w odróżnieniu do wyobrażam sobie, które nie idzie aż tak daleko. No i wiecie, z jednej strony nihilistyczny ateista tutaj brzmi jak taka piętnastoletnia Julka, która twierdzi, że rasizm wobec białych nie istnieje. Jak coś mówisz złego o białych, to nie jest to rasizm, ale jeśli to, samego, to samo powiesz o czarnych, to już to rasizm jest.
Jeśli jesteś osobą białą i uważasz, że doświadczyłeś bądź doświadczyłaś rasizmu, to teraz mnie posłuchaj. Nie ma czegoś takiego jak odwrócony rasizm. Nie ma czegoś takiego jak rasizm wobec białych. To jest co najwyżej odbity rasizm. Inne rasy mają powody bać się białych. Tak jak kobiety mają powody bać się mężczyzn.
Natomiast na szczęście tak źle z nihilistycznym ateistą nie ma. On na szczęście nie uważa, że rasizm wobec białych nie istnieje. On po prostu tutaj nie rozumie kontekstu całego zdarzenia. Bo jak możemy przeczytać i w zasadzie usłyszeć w jego filmie, to zdaniem nihilistycznego ateisty tu nie ma rasizmu, dlatego że chodzi o tylko wyobrażanie sobie świata bez białych ludzi, a to oczywiście złe nie jest. I to jest właśnie według mnie dziwne i niesamowite, że ja muszę tłumaczyć tak proste rzeczy, jak kontekst tej prostej sytuacji. No bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że nie wiem, jest grupa kolegów, idzie na imprezę, dawno się nie widzieli, no i zaczynają rozmawiać i jeden kolega mówi tak: kurczę, jak ja tej mojej teściowej nie cierpię, jak ja jej nie znoszę, jak ja jej nienawidzę, kurczę, ona tam przychodzi do nas, poniża mnie, obraża, robi mi na złość, mam jej serdecznie dosyć. No i nagle ktoś to usłyszał i ktoś podchodzi do tego faceta i mówi tak: a wyobraź sobie świat, w którym nie ma twojej teściowej, to wiesz, ja jakby co jestem w stanie spełniać marzenia. No i teraz pytanie, czy wy rozumiecie to tak jak ja, że ten obcy facet właśnie zaproponował to, że się pozbędzie tej teściowej? Czy zrozumiemy to tak jak nihilistyczny ateista, że ten obcy facet pomoże mu wyobrażać sobie, że jego teściowej nie ma? No bo przypomnijmy sobie, z czym mamy do czynienia. My mamy do czynienia z tą instalacją artystyczną która ma z założenia spełniać marzenia. I artyzm tej całej sytuacji polega na tym, że mają być to marzenia takie totalnie nierealne. Ma być to maszyna do spełniania marzeń typu latanie, typu czytanie w myślach, typu bycie niewidzialnym, bycie w kilku miejscach jednocześnie. I właśnie na takiej maszynie jest napisane na jednej z tabletek: wyobraź sobie świat bez białych ludzi. No to ja i podejrzewam Szymon też, rozumiemy to w takim kontekście, że zjesz tą jedną tabletkę, umiesz latać, zjesz tą drugą tabletkę, umiesz czytać w myślach, zjesz trzecią tabletkę, umiesz być niewidzialny, albo zjesz czwartą tabletkę i wszyscy biali ludzie ze świata znikają. Natomiast nihilistyczny ateista, on podchodzi do tego inaczej i on to widzi tak, że zjesz jedną tabletkę, umiesz czytać w myślach, zjesz inną, umiesz latać, zjesz trzecią, umiesz być niewidzialny, a zjesz czwartą i w końcu spełnia ci się twoje marzenie i możesz sobie wyobrazić to, że nigdy nie było białych ludzi. Bo wszyscy wiemy, że jest to tak samo niemożliwe jak latanie, bycie niewidzialnym albo bycie w kilku miejscach naraz. No bo rzeczywiście pełna zgoda z nihilistycznym ateistą. Gdyby było po prostu napisane, wyobraź sobie świat, na którym nie ma białych ludzi, to według mnie jak najbardziej nie jest to rasistowskie w żadnym stopniu. Ale jeżeli mamy do czynienia z maszyną, która ma spełniać marzenia, takie jak latanie, teleportacja, niewidzialność i tam jest, wyobraź sobie świat bez białych ludzi, to oczywisty kontekst jest taki, że po zjedzeniu tej tabletki biali ludzie mają zniknąć, a nie, że tak jak jeden zaczął latać, tak ty w końcu sobie wyobraziłeś, że tych białych ludzi nie ma. I pozwólcie, że na koniec poprawię dwie analogiczne sytuacje, o których mówi wojujący, <laughs> wojujący, o których mówi nihilistyczny ateista w swoim filmie.
Możemy tutaj dać zresztą inną analogię, żeby lepiej pokazać to, jakby to wyglądało. No to jesteśmy sobie, nie wiem, latem gdzieś na jakimś tam grillu ze znajomymi, no i co chwilę bzzz i ból w przedramieniu, tak? I w tym momencie znajomy mówi do ciebie, a wyobraź sobie, jakby tak na świecie nie było komarów. I jaką w tym momencie masz wizję w głowie? Bo ja generalnie dość błogą, dość ciekawą, tak? No myślę, że wtedy byłoby mi przyjemniej.
No, jeżeli to ma być analogiczna sytuacja do tego, z czym mieliśmy do czynienia, no to mi po prostu troszeczkę ręce opadają. No bo według mnie, jeżeli chcielibyśmy zrobić analogiczną sytuację, to powinno to wyglądać tak. Jest lato, jesteś z kolegami tam w lesie, czy w parku, czy na biwaku i co chwilę groz-, gryzą cię komary. Te komary ci przeszkadzają, dokuczają i jeden z kolegów wyciąga ofa i mówi: mam tu coś, co spełni two-, co może spełnić twoje marzenie. Wyobraź sobie, że tych komarów nie ma. No i teraz o co chodzi? Czy on dzięki temu środkowi, temu ofowi, który dostanie, będzie mógł sobie wyobrażać, że tych komarów nie ma? Czy że on, używając tego środka do spełnienia marzeń, się tych komarów pozbędzie?
Albo jesteście gdzieś na plaży, na Hawajach i dostajecie komunikat, że jest ostrzeżenie przed rekinami, nie wolno się kąpać. No i w tym momencie ktoś wam mówi, a wyobraź sobie, jakby to było, gdyby rekiny nie istniały.
No to wyobrażasz sobie, że się kąpiesz, tak, w tej przepięknej, cieplutkiej wodzie, czy pływasz na tej desce surfingowej, na tych zarąbistych falach, tak?
No i znowu, a gdzie jest kwestia przedmiotu, który ma te marzenie spełnić? Znowu, jeżeli chcielibyśmy użyć analogii w sposób poprawny, no to znowu jesteśmy na plaży i nie możemy wejść, bo są tam rekiny i nagle jakiś twój kolega mówi tak, a wyobraź sobie taką plażę, na którą rekiny nie są w stanie wpłynąć. I nagle pokazuje ci bilet na prywatną plażę jakiegoś bogacza i mówi, ja mam coś, co może spełnić te marzenie. No bo na litość, esencją maszyny do spełniania marzeń nie jest to, że możesz sobie wyobrażać, że coś się spełniło, tylko to, że coś się spełni. Tutaj nie chodzi o to, że możesz sobie wyobrazić, że nie ma na tej plaży rekinów, tylko że te marzenie może się dzięki jakiejś tabletce albo jakiemuś biletowi na prywatną plażę spełnić.
Ale czy w którejś z tych wizji uważasz komary za coś gorszego od innego zwierzęcia, bądź rekiny za coś gorszego od czegoś innego, od, nie wiem, ryby młota?
No, o ile się orientuję, to ryba młot chyba jest rekinem, no ale mniejsza z tym. No ale zasadniczo nie tyle uważam te zwierzęta za gorsze, co o bardziej uprzykrzające mi życie. Czy jeżeli ja uważam, że jakaś rasa bardziej uprzykrza mi życie, to to jest rasistowskie czy nie? To jest takie pytanie pułapka, na które radzę uważać z odpowiedzią.
To nie ma absolutnie nic wspólnego z rasizmem.
Aha, więc jeżeli uważam pewną grupę ludzi za bardzo dokuczliwą i chciałbym, żeby ich nie było, to to nie jest rasizm. Okej.
Bym powiedział, że w tym momencie, kiedy to wyobrażenie sobie świata bez białych ludzi oznacza, że ten świat byłby lepszym miejscem, no to my tych białych ludzi traktujemy jako drapieżników, jako coś, co nam zagraża, więc jako coś, co jest od nas lepsze, a nie gorsze. Jako
Wyobrażasz sobie świat bez komarów? To znaczy, że komary są od ciebie lepsze. Czego nie rozumiesz?
coś, czego my się boimy. Więc nawet jeżeli chcielibyśmy się tu doszukiwać jakiegoś rasizmu, no to rasizmu w stronę samych siebie. Bo to my siebie uważamy w tym momencie za gorszych, bo wizja świata, w których nie ma tych lepszych od nas, wydaje nam się bardziej błoga, bo no nie mamy tego zagrożenia, tak?
Ale jak lepszych? Jeżeli na przykład osoby innego koloru skóry częściej popełniają przestępstwa i ja się boję tego, że oni popełnią na mnie przestępstwo, to znaczy, że oni są lepsi, bo ja się ich boję. No tutaj chyba jest totalne pomieszanie z poplątaniem już takie konkretne.
Nie mamy tego czynnika, który powoduje, że ten obecny świat no nie jest taki fajny, jak mógłby być, gdyby ten czynnik nie zachodził. No i to by było tyle. Myślę, że wyczerpałem temat w pełni. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Jeżeli chcecie we mnie rzucić wiadrem hejtu, no to tylko okazujecie, że wyobrażacie sobie, że świat beze mnie byłby lepszym miejscem, więc ja jestem od was lepszy, jestem dla was zagrożeniem, boicie się mnie, więc dziękuję za komplement.
Więc jeżeli rzucasz hejtem w osoby czarnoskóre, to tak naprawdę uważasz je za lepsze od siebie, więc je komplementujesz. Więc wychodzi na to, że rzucanie hejtem w osoby czarnoskóre nie jest rasizmem, a wręcz jest czymś antyrasistowskim, bo przyznajesz im wyższość nad samym sobą. Dobrze zrozumiałem czy źle? Czy to jest żart, którego po prostu nie wyłapałem? No bo naprawdę już zaczynam się gubić w tym. Dobrze, to by było na tyle. Oczywiście ja mam skrajnie przeciwne zdanie niż nihilistyczny ateista, ale chciałbym wam zwrócić serdecznie uwagę na to, że zamieniłem kilka zdań z nihilistycznym ateistą i rozmawia mi się z nim w miarę dobrze, mimo że totalnie się z nim nie zgadzam, rozmawia mi się w miarę dobrze. Jest w miarę kulturalny, nie wyzywa, nie przeklina, nie jest chamski. Zresztą z tego co widzę, jego widownia postępuje podobnie, więc jeżeli komuś z was po moim filmie przyszła do głowy taka myśl, ach, teraz wejdę na konto nihilistycznego ateisty, mu tam napiszę coś strasznego, no to na litość boską, bądźcie proszę was poważni i porządni. Mimo że się totalnie nie zgadzam z nihilistycznym ateistą, to uważam, że filmy, które robi, mimo wszystko robi w dobrej woli. Że nie jest to taka zakłamana i bezczelna osoba jak, nie wiem, Polska Laicka albo Betlejewski, którzy kłamią i opowiadają bzdury, wiedząc o tym, że to robią. Uważam, że nihilistyczny ateista chce dobrze i opowiada to, co naprawdę myśli. A jeżeli postępuje w ten sposób, to jak najbardziej nie zasługuje na hejt, więc jeżeli macie ochotę go hejtować, to tego nie róbcie, a jeżeli naprawdę nie jesteście z jakiegoś powodu w stanie wytrzymać i chcecie go zhejtować, to pomyślcie tak, kurczę, ale ja pisząc mu komentarz tylko zwiększę jego zasięgi, więc skoro chcę mu zaszkodzić, no to jeśli chcesz komuś zaszkodzić, to nie pisz mu hejtu. To jest moja taka rada. Dobra, to by było na tyle. Coś podejrzewam, że przez pewien okres czasu, być może dłuższy, być może krótszy, filmy nihilistycznego ateisty będą to filmy, które będą trafiać na moje podsumowanie tygodnia. A może nie, a może tylko mi się tak wydaje. Trzymajcie się, z Panem Bogiem, cześć.